Dobry dzień. Jeżeli zastanawiasz się, czy warto kupić Land Rovera Discovery czwartej generacji i jakie problemy możesz napotkać w trakcie eksploatacji, to dobrze trafiłeś. Dlatego pierwsze generacje Discovery były krytykowane za korozję elektrochemiczną, która występowała na styku części stalowych i aluminiowych. SUV czwartej generacji radzi sobie pod tym względem dobrze. Jedynie maska i drzwi bagażnika są wykonane z aluminium. Pozostałe elementy korpusu wykonano z wysokiej jakości stali, która nawet w naszych trudnych warunkach nie spieszy się z poddaniem się łasce korozji. Do wnętrza Discovery również nie można narzekać. Nadmierny przebieg można rozpoznać jedynie po kilku plastikowych częściach, które przy nieostrożnym obchodzeniu się z samochodem najprawdopodobniej będą posiadać zarysowania i zadrapania. Klapa, która jest zbyt delikatna, wymaga szczególnej uwagi podczas oględzin samochodu. Najlepiej, aby nowy właściciel zaraz po zakupie wyczyścił rowki drenażowe i nasmarował uszczelki silikonem, po czym należy zminimalizować użytkowanie włazu. Proste oprogramowanie systemów elektronicznych od dawna uważane jest za jeden z najsłabszych punktów SUV-a trzeciej generacji. W czwartym Discovery sytuacja jest zauważalnie lepsza, choć nadal daleka od ideału. Dokładna diagnostyka oprogramowania i działania wszystkich systemów przed zakupem z pewnością nie zaszkodzi. Swego czasu Brytyjczycy byli bardzo dumni ze swojego 5,0-litrowego wolnossącego silnika benzynowego V8. Dwie pompy wysokociśnieniowe, bezpośredni wtrysk i zmienne fazy rozrządu to nie wszystkie cechy techniczne 5-litrowego silnika. Ale bardzo szybko stało się jasne, że nie wszystkie elementy tego silnika zostały zaprojektowane poprawnie. Okazało się, że łańcuch rozrządu psuje szczęki i sprzęgło dosłownie w odległości 50 tysięcy kilometrów. Aby naprawić tę wadę konstrukcyjną, inżynierowie musieli pięciokrotnie modyfikować napęd rozrządu. Najbardziej udana wersja 5-litrowego silnika pojawiła się dopiero po 2013 roku. Jednak we wcześniejszych wersjach Discovery napęd rozrządu był prawdopodobnie już przebudowywany przy wymianie łańcucha, więc jest duże prawdopodobieństwo, że są tam już zamontowane części z najnowszego modelu. Poza tym brytyjski 5-litrowy silnik okazał się doskonały. W 2014 roku Brytyjczycy zaczęli instalować w Discovery 3,0-litrowy silnik turbo. Ale bardzo niewiele tych samochodów zostało sprzedanych, dlatego są niezwykle rzadkie na rynku wtórnym. Diesle Discovery o pojemności 2,7 litra to zupełnie inna sprawa. Brytyjczycy opracowali 2,7-litrową turbodoładowaną szóstkę wspólnie z kolegami z koncernu Peugeot Citroën. W tym silniku zaczęto montować nowoczesne wtryskiwacze Siemensa, w którym elektromagnesy zastąpiono piezoelementami. Wtryskiwacze nie tolerują złego paliwa, ale praktyka pokazuje, że nawet jeśli tankujesz na sprawdzonych stacjach benzynowych po przebiegu 100 tysięcy kilometrów, jeden lub dwa wtryskiwacze nadal będą wymagały wymiany.
Nagły obrót tulei i zniszczenie wału korbowego to główny problem silników wysokoprężnych Discovery. Inżynierowie Land Rovera próbowali unowocześnić konstrukcję i nawet stwierdzili, że problem został rozwiązany do 2014 roku, ale w rzeczywistości głośne stwierdzenia okazały się dalekie od rzeczywistości. Nawet świeże SUV Y o przebiegu do 100 tysięcy km mogą zmusić właściciela do podjęcia poważnych napraw silnika. Oczywiście wielu mechaników zasugeruje użycie do naprawy nieoryginalnego wału korbowego, co naprawdę pomoże dużo zaoszczędzić, ale takie naprawy nadają się tylko do szybkiej odsprzedaży samochodu. Niestety problemy silników wysokoprężnych Discovery dopiero się zaczynają. Ruchome łopatki turbiny szybko kwaśnieją z powodu paliwa średniej jakości i częstych korków. Większość właścicieli Discovery po prostu jeździ, dopóki turbosprężarka nie ulegnie całkowitej awarii. Teoretycznie silniki wysokoprężne Discovery mogą wytrzymać ponad 200 tysięcy kilometrów, ale w tym celu okres międzyobsługowy będzie musiał zostać skrócony do od 6 do 7 tysięcy kilometrów. Ponadto właściciele powinni wprowadzić zasadę okresowej jazdy z dużymi prędkościami, co pomoże przepalić filtr cząstek stałych, a także zapomnieć o oszczędzaniu na oleju silnikowym. A jeśli większość pierwszych właścicieli Discovery zwykle tak robiła, to kolejni właściciele brytyjskiego SUV-a, którzy często nie mieli takich możliwości finansowych, prawdopodobnie wlewali do silnika coś prostszego i rzadziej wymieniali olej. W sześciobiegowej automatycznej skrzyni biegów ZF po od 5 do 6 latach eksploatacji uszczelki zaczynają się psuć. Brak oleju natychmiast wpłynie na żywotność urządzenia. Jeśli chodzi o serwis oleju w automatycznej skrzyni biegów, należy go przeprowadzać co 60 tysięcy kilometrów. Plastikową miskę olejową wymienia się po przejechaniu od 100 do 120 tysięcy kilometrów. Jeśli nie zaniedbujesz tych niezbyt skomplikowanych operacji serwisowych, skrzynia może wytrzymać co najmniej 250 tysięcy kilometrów. Oczywiście pod warunkiem, że samochód nie był użytkowany w ciężkich warunkach terenowych. Nawiasem mówiąc, drganie automatycznej skrzyni biegów po jeździe w terenie wcale nie oznacza, że zbliża się czas na generalny remont. Zwykle zmiany biegów stają się ponownie płynne po aktualizacji oprogramowania skrzynki. Ośmiobiegowa automatyczna skrzynia biegów jest uważana za jeszcze bardziej udaną. Choć inżynierom ZF nie udało się pozbyć wady poprzednika, wycieków oleju spod miski olejowej i złącza elektrycznego. Jednak przy dobrej konserwacji 8-biegowa automatyczna skrzynia biegów ZF może bez wysiłku pokonać 300 tysięcy kilometrów. Discovery odziedziczyło układ napędu na 4 koła od swojego poprzednika. Skrzynia rozdzielcza wytrzymuje około 300 tysięcy kilometrów. Jednak nawet jeśli łożyska ulegną awarii przed terminem, dostępnych jest wiele niedrogich zestawów naprawczych do skrzynki rozdzielczej Discovery.
W SUV-ach o dużym przebiegu warto monitorować stan przegubów skrzyni rozdzielczej. Mogą pocić się olejem, co nie jest bardzo niebezpieczne. Inną rzeczą jest to, że w przypadku poważnego wycieku urządzenie nie wytrzyma długo. W przeciwieństwie do swojego poprzednika, Discovery czwartej generacji od chwili rozpoczęcia produkcji mógł pochwalić się mocnym zawieszeniem. Przeguby kulowe, końcówki układu kierowniczego i ciche bloki dźwigni bez problemu wytrzymują od 80 do 90 tysięcy kilometrów. Choć liczba ta nie jest rekordowa, to biorąc pod uwagę warunki pracy Discovery, jest ona bardzo wiarygodna. Jeśli chodzi o termin wymiany łożysk kół i dolnych przegubów kulowych chowanie przednich, będą one zależeć wyłącznie od jakości dróg. Uszkodzone drogi szybko czynią te części bezużytecznymi, co z kolei skłania właściciela do korzystania z tańszych, nieoryginalnych części zamiennych. Te drugie służą jeszcze mniej, co kształtuje opinię o kruchości Discovery. W rzeczywistości zawieszenie brytyjskiego SUV-a okazało się jeszcze trwalsze niż zawieszenie zdecydowanej większości jego kolegów z klasy. Odpowiednio zabezpieczone przed zabrudzeniem osłonami siłowniki pneumatyczne wytrzymają co najmniej od 160 do 180 tysięcy kilometrów. Czasami zdarza się, że nawet jeśli cylindry są w dobrym stanie, SUV nadal zaczyna się przechylać na bok. W takim wypadku winnego należy szukać wśród jednego z czterech czujników położenia ciała. Jeśli Discovery praktycznie leży na asfalcie, będziesz musiał wydać pieniądze na wymianę sprężarki tłokowej. Ten ostatni nie jest zbyt dobrze umiejscowiony, przez co często ulega uszkodzeniu podczas pokonywania terenu. Jednak wraz z nadejściem mrozu brytyjski SUV może spaść na asfalt również dlatego, że do układu dostała się wilgoć. Niewiele jest skarg na przekładnię kierowniczą. Może cię to zdenerwować luzem lub stać się zasmarkany, ale to nie jest powód, aby od razu zamówić nowy stojak. Jeśli wymienisz tuleje i uszczelki osobno, będzie to kosztować jeszcze mniej. Bezstronne statystyki pokazują, że Land Rover Discovery dużo jeździ. Jednocześnie przebieg samochodów na rynku wtórnym jest w większości absolutnie przeciętny. Nie trudno się domyślić, że przed ich sprzedażą są one korygowane w dół. Rzeczywisty przebieg można dowiedzieć się z systemu Terrain Response, który rejestruje przebieg w każdym ze swoich trybów, jednak nie wszyscy potencjalni nabywcy wiedzą o tym triku. Nie lekceważ faktu, że Discovery jest często kradziony. Ryzyko natknięcia się na osobę z przeszłością kryminalną jest dość wysokie. Zupełnie jak kopia odrestaurowana po wypadku. Jednak dzięki dokładnej inspekcji i testom ryzyko można zmniejszyć prawie do zera. W przypadku problematycznych silników diesla nie da się tego zrobić, nawet jeśli się chce. Dokładna diagnoza dostarczy pewnych informacji o stanie jednostki napędowej, ale można się tylko domyślać, jak będzie się dalej zachowywał.
Z drugiej strony Discovery czwartej generacji zdecydowanie okazał się znacznie bardziej niezawodny niż jego poprzednik. Jeśli więc znajdziesz samochód od pedantycznego właściciela i po zakupie serwisujesz go wyłącznie w firmowym centrum serwisowym, brytyjski SUV nie powinien zawieść. Jeżeli jesteś właścicielem, koniecznie zostaw komentarz na temat tego samochodu, twoja opinia na pewno pomoże innym w wyborze auta.